Witam. Chciałbym dzisiaj powiedzieć kilka słów na temat suszenia i przechowywania drewna. Z tym, że nie chcę omawiać tego, jak ja to robię, czy mówić Wam, jak Wy to macie robić, dlatego że każdy z nas, wiadomo, ma inne warunki, inne możliwości. Chcę tu tylko podać kilka wskazówek, kilka zasad, które sprawią, że Wasze drewno wyschnie szybciej i będzie po prostu bardziej się nadawało do palenia w piecu, będzie suchsze. Także zapraszam na oglądanie. A więc wszystkie te moje porady, wszystkie moje wskazówki podzielę na pewne etapy, po to, żeby łatwiej się było w tym wszystkim zorientować, żeby łatwiej było zapamiętać. Natomiast najpierw w ramach wstępu chcę powiedzieć, dlaczego warto suszyć drewno, dlaczego ono powinno być suche, bo nie każdy docenia to, że drewno właśnie powinno być suche i niektórzy palą takim nie bardzo wysuszonym. I jak długo powinno się suszyć drewno. Otóż ogólnie się przyjmuje, że drewno powinno być sezonowane co najmniej 2-3 lata. Jeśli to jest miękkie drewno, łatwo schnące, wtedy 2 lata śmiało wystarczą. Jeśli trochę twardsze, no to wtedy pasowałoby jednak te 3 lata suszyć. Oczywiście wszystko też zależy od warunków, w jakich suszymy. O tym wszystkim zaraz będę mówił. A teraz, dlaczego warto palić jak najbardziej suchym drewnem? Dlaczego warto je dobrze wysuszyć przed spaleniem? Bo zdaję sobie sprawę z tego, sam się z tym zetknąłem, że niektóre osoby uważają, że mokre drewno się pali dłużej, więc jest lepsze. <laughs> Co jest oczywiście nieprawdą, dlatego że wiadomo, woda się nie pali, tak? Więc mokre drewno tak naprawdę ono się nie spali, dopóki nie pozbędzie się wody. Ta woda musi zostać podgrzana, musi zostać odparowana, czyli część energii z tego drewna, z tego spalania, część ciepła musi zostać wykorzystana do odparowania wody. To jest dosłownie to samo, co w czajniku, kiedy gotujemy wodę. Musimy dostarczyć jakąś energię, jakieś ciepło, żeby tą wodę podgrzać i odparować. Także jak najbardziej przestrzegajmy tego, żeby drewno było suche. A więc jakich zasad warto przestrzegać podczas suszenia drewna, żeby ono nam wyschło jak najszybciej? Bo wiem, że niektórzy nie bardzo się przejmują tym sezonowaniem, czy z własnego wyboru, czy w przypadku, bo na przykład teraz węgiel jest drogi, każdy się przerzuca na drewno, a nie każdy ma przygotowane, więc szybko, szybko drewno ścinają, rąbią i chcą jak najszybciej nim palić. Dlatego warto parę zasad stosować, o których zaraz powiem, po to, żeby jak najszybciej nam to drewno wyschło i było jak najlepsze do spalania. Pierwszy etap to jest przygotowanie drewna do suszenia, zanim jeszcze będziemy je składować. Czyli już podczas ścinania drzewa, podczas jego łupania, powinniśmy już mieć w głowie to suszenie i już się odpowiednio przygotowywać. A więc pierwsza taka zasada to jest, jeśli mamy do ścięcia jakieś drzewo, warto zrobić to w styczniu, w lutym, wtedy kiedy jeszcze ono nie nabrało soków, kiedy jeszcze z natury jest po prostu suche.
Wtedy jeśli go zetniemy, porąbiemy, ono szybciej wyschnie, no bo nie ma w sobie aż tyle wody. Jeśli nie możemy zrobić tego właśnie w tym okresie, styczeń, luty, ogólnie w zimę, tak, kiedy po prostu drzewo nie ma soków, musimy zrobić to, jak już liście puściły. Wtedy warto takie drzewo po ścięciu, jeśli mamy oczywiście możliwość, warto je tak zostawić na jakiś czas, dlatego że liście, one cały czas wysysają wodę z drewna, one cały czas chcą rosnąć, dlatego one po prostu osuszą nam pień same z siebie, tak? Wystarczy je zostawić, dopóki nie uschną nam liście na tym powalonym drzewie, warto je tam zostawić i dopiero później pociąć, porąbać, jak już te liście uschną, przynajmniej częściowo. Natomiast druga kwestia jest taka, że warto drewno pociąć, porąbać i ułożyć w stosy jak najszybciej. Warto zrobić to jeszcze przed świętami Wielkanocy, dlatego że na wiosnę drewno schnie najszybciej. Średnia wilgotność powietrza na wiosnę jest bardzo niska, wtedy bardzo ładnie drewno schnie. I oczywiście wtedy ogólnie okres suszenia się wydłuża, tak? Nie powinniśmy czekać z rąbaniem drewna do lata, czy nawet później. Czym szybciej porąbiemy, czym szybciej ułożymy w stosy, tym szybciej wyschnie, będzie miało więcej czasu. No i tak jak mówię, na wiosnę są tak naprawdę najlepsze warunki do schnięcia drewna. Kolejną rzeczą, na którą warto zwrócić uwagę, to podczas samego rąbania drewna, jeśli wiemy, że będziemy go palić, no nie mamy czasu na sezonowanie, tak, że będziemy go palić w miarę szybko, wtedy warto to drewno porąbać trochę drobniej, tak? No, oczywista sprawa jest, że drobniejsze knówki szybciej nam uschną. Jeśli ktoś ma czas na sezonowanie dłuższe, wtedy nie ma problemu, tnie takie knówki, jakie mu pasują, jakie chce mieć do pieca. Ale jeśli ktoś nie ma czasu na sezonowanie, powiedzmy, że rąbie na wiosnę, a chce już palić zimą, no chce, bo musi, tak? Nie ma wyboru, no to wtedy warto te knówki trochę drobniej porąbać. Tak oczywiście w miarę w ramach rozsądku, ale jednak warto trochę drobniej, po to, żeby one lepiej nam wyschły. Kolejną kwestią, na którą warto zwrócić uwagę, to jest kora drewna. Dlatego, że kora, kiedy drzewo rośnie, ona jest naturalną ochroną przed utratą wilgoci i po ścięciu tego drzewa ona ciągle tą funkcję pełni, ciągle chroni drewno przed utratą wilgoci. Więc tak jak mamy taką knówkę, która jest szczelnie otulona korą, wtedy wiadomo, że ona będzie wolniej schła. Tutaj akurat mamy wierzbę, która jest miękka, która szybko schnie, więc nie ma problemu. Ta knówka nie jest duża, ona śmiało wyschnie dość szybko, ale gdyby to było twarde drewno, albo gdyby ta knówka była jeszcze większa, wtedy miałaby problem z wyschnięciem. W takich knówkach warto je rozszczepić, żeby odsłonić jak najwięcej bielma, po to, żeby po prostu szybciej schły. Także tak jak u mnie tutaj widzicie, jeśli mam drewno, które nie posiada dużo kory, które jest dość odsłonięte, wtedy zostawiam duże klocki, nie ma problemu, one mi szybko ładnie wyschną. Natomiast gdy mam takie okrąglaki, nawet jeśli one nie są zbyt, zbyt grube, wtedy i tak staram się je przerąbać po to, żeby odsłonić bielmo, żeby one nie były otulone korą. Wtedy szybciej schną. Moim zdaniem, jeśli ktoś chce, żeby mu drewno ładnie szybko wyschło, warto po prostu jak najwięcej bielma odsłonić. Oczywiście wszystko w ramach rozsądku. Jeśli jest cienka, cienka gałąź, no to wtedy nie trzeba jej rąbać, ona i tak sobie wyschnie. Ale jak jest trochę grubsza albo drewno twarde, to wtedy warto jednak ją przerąbać. Także to był taki mój pierwszy etap, czyli myślenie, przygotowanie się do suszenia drewna jeszcze przed składowaniem. Natomiast teraz drugi etap, czyli samo składowanie. A więc jak to drewno składować i gdzie składować? Większość osób zapewne wie o tym, że dobre jest słońce, tak? Ono ogrzewa, ono suszy. Ale tutaj trzeba zwrócić uwagę, że oczywiście tak, słońce jak najbardziej, ale ono wcale przy suszeniu drewna nie jest najważniejsze. Dlatego, że drewno samo w sobie jest izolatorem, tak? Czyli to ciepło, te promienie słoneczne, które na nie padają, one tak naprawdę nie przechodzą w głąb drewna, to ciepło głębiej nie przechodzi i ono nie suszy nam drewna głęboko. Słońce, mimo że jest korzystne, jednak nie jest najważniejsze. Najważniejszy w suszeniu drewna jest wiatr, jest przewiew, jest ruch powietrza. Dlatego, że on przechodzi przez cały stos, on nam suszy całe drewno, nawet to w środku. Dlatego to jest najważniejszy czynnik. Lepiej jest ustawić sobie stos w przewiewnym miejscu, nawet jeśli tam jest cień, niż gdybyśmy mieli zrobić to na słońcu, ale gdzieś, gdzie nie ma ruchu powietrza, gdzie po prostu nie ma tego wiatru. Ja osobiście, tak jak widzicie, tutaj mam stos ustawiony praktycznie w polu, dlatego że tutaj mam fajny wiaterek, tutaj praktycznie cały rok coś wieje. Natomiast gdy kiedyś próbowałem ustawić stos wzdłuż ściany stodoły, w miejscu bardzo nasłonecznionym, ale takim, wiadomo, na podwórku, bo to były ładne okrąglaczki, chciałem sobie taką ładną ściankę ułożyć i ułożyłem oczywiście, ale one tam mi nie chciały schnąć, dlatego że mimo że tam było dużo słońca, było ciepło, jednak były ustawione na ścianie i w środku podwórka, gdzie raczej nie było przewiewu. Musiałem, po kilku miesiącach rozebrałem po prostu tą ściankę i ustawiłem normalny stos tutaj na zewnątrz, poza podwórkiem, po to, żeby mi wiatr go ładnie przewiewał.
bo wiatr jest najważniejszy. Natomiast jeśli ktoś nie ma takich warunków, nie może po prostu suszyć drewna, ustawiać stosu gdzieś w miejscu takim przewiewnym, wtedy i tak zawsze warto zadbać, żeby ten ruch powietrza jednak był. Gdziebykolwiek to nie było, nawet jeśli magazynujemy, suszymy drewno w jakiejś komórce, to też warto zadbać, żeby tam był ruch powietrza. Czym będzie ta komórka przewiewniejsza, tym drewno szybciej nam wyschnie. A więc teraz, skoro już wiemy, gdzie ten stos ustawić, czyli w miejscu jak najbardziej przewiewnym, dobrze jeśli jest na słońcu, wtedy jeszcze szybciej będzie sech. Najlepiej nie przy ścianie, dlatego że no, ściana blokuje przepływ powietrza, tak? Jeśli mamy stos wolno stojący, wtedy wiatr niezależnie z której strony wieje, on zawsze ten stos suszy. Także najlepiej, jeśli to jest stos wolno stojący. Ja tutaj nie chcę Wam narzucać, jak macie ten stos układać, czy to ma być stos okrągły, czy jakiś podłużny. To już tam jak sobie życzycie. Różne są techniki, nie będę Wam tłumaczył, jak te polana macie układać, ale kilka zasad warto znać. Pierwsza sprawa to warto stos ułożyć, nawet nie warto, trzeba stos układać nie na gołej ziemi. Drewno nasiąka wilgocią od ziemi, także te polana, które będą na dole, one nigdy nie wyschną, one się będą psuły, będą gniły. Nie wolno układać stosu na gołej ziemi. Dobrze, jeśli ktoś ma jakieś palety, a jeśli nie palety, to tak jak ja tutaj zrobiłem sobie taką podłogę, po prostu w formie palet, tak? Praktycznie to samo co paleta, tylko że to jest zrobiona przeze mnie podłoga. Też przewiewna, co prawda już tutaj jak widać, bo ona ma już chyba ze 3 lata, także tutaj jakimiś kawałkami drewna się trochę zatkała, ale ogólnie chodziło o to, że tutaj tą podłogą też powietrze może chodzić. I najważniejsze, że drewno nie dotyka do ziemi, nie nasiąka od dołu. To jest jedna zasada. Druga zasada, którą warto mieć na uwadze, to podczas suszenia drewna nie powinniśmy go układać zbyt szczelnie. Jak już drewno jest suche i już chcemy magazynować, wtedy tak, wtedy możemy bardzo dokładnie, szczelnie ułożyć, ale dopóki jeszcze ono schnie, warto duże szpary zostawiać, po to, żeby po prostu powietrze mogło tędy przechodzić, żeby mogło suszyć całość stosu. Tak jak tutaj widzicie, raczej podczas układania stosu do suszenia powinniśmy dbać o to, żeby szpary były i to były dość duże. Czym więcej powietrza przechodzi, tym szybciej drewno się suszy. Kolejną kwestią, którą warto zawsze mieć na uwadze, to jest to, żeby poza suszeniem drewna, no zadbać też o to, żeby ono ponownie nam nie zmokło, tak? Co z tego, że my drewno wysuszymy, jeśli przyjdzie deszcz i nam je z powrotem zmoczy. Więc warto jakieś zadaszenie nad tym stosem zrobić. Tutaj akurat mam oczywiście, jak widać, taką wiatkę zrobioną, ale to może być jakieś takie zadaszenie leżące na drewnie, z tym, że też warto, żeby ono nie dotykało do drewna, nie leżało bezpośrednio na nim, żeby między zadaszeniem Nie wiem, czy to będzie folia, czy cokolwiek innego, a samym drewnem, żeby tam jakiś ruch powietrza był, żeby był trochę przewiew. Dobrym sposobem jest na przykład położenie na górze palety i dopiero tej palety przykrycie jakimś materiałem, folią czy jakąś plandeką, tak żeby nie zwisała, tylko żeby sobie leżała na płasko. Wtedy mamy taki elegancki daszek. Także ogólnie moim zdaniem paleta to jest bardzo fajny sposób, jeśli ktoś ma dostęp do palet, to ona się nadaje i na spód, i na górę i można sobie taki fajny stos zrobić, ładnie zabezpieczony przed wilgocią właśnie takimi paletami. Także to jest super sprawa. A takim już ostatecznym zabezpieczeniem naszego stosu będzie osłona go od boków. Oczywiście nie podczas schnięcia, nie podczas pory suchej, podczas lata, ale kiedy ten stos zostaje nam na zimę, warto go wtedy z boków po prostu zasłonić. Tak jak ja tutaj mam, widzicie, taką plandekę. Ona teraz jest zwinięta, bo jest jeszcze ciepło, jeszcze sobie drewno schnie, ale jak już zrobi się wilgotno, a to już prawdopodobnie niedługo, bo już jest jesień, już zaczynają padać deszcze, wtedy opuszczę tą plandekę, zasłonię cały bok i ten stos będzie zakryty. On nadal będzie oddychał, dlatego że tutaj na górze oczywiście jest przewiew, tutaj pod dachem powietrze przechodzi, także nie będzie całkowicie zasłonięty, całkowicie osłonięty, ale moim zdaniem taka plandeka czy jakiekolwiek osłonięcie stosu od boków na zimę też jest w miarę istotne, dlatego że to chroni taki stos od śniegu, tak? Bo śnieg, jeśli wieje, jeśli pada, to on tam nawiewa go do środka, nawet pomiędzy polana i on też potrafi trochę te polana zmoczyć. Tym bardziej, jeśli to jest stos, którym akurat tej zimy będziemy palić, tak? Bo niektórzy tak mają, że mają stos na zewnątrz, na dworze i oni po prostu palą drewnem z tego stosu bezpośrednio, nie przechowują drewna gdzieś w domu czy tam w jakimś budynku. Więc dla nich na pewno takie zabezpieczenie doraźne boków na zimę będzie dużym plusem, dlatego że im po prostu tego śniegu nie nawieje i nie będą palić lekko wilgotnym drewnem. I taką ostatnią już poradą, jaką dla Was mam, to jest to, że jeśli palimy drewnem w piecu, warto tego drewna, jeśli mamy oczywiście możliwość, ale warto koło pieca tego drewna mieć trochę więcej, nie przynosić drewno i od razu wrzucać do pieca. Jeśli mamy to gdzieś drewno zmagazynowane w zamkniętym pomieszczeniu, przechowywane tylko, już suche, wtedy jest ok, ale jeśli przechowujemy na zewnątrz, nie tylko suszymy, ale też przechowujemy na zewnątrz, wtedy takie drewno z zewnątrz, wiadomo, że w zimę powietrze jest trochę wilgotniejsze, to drewno jednak jakąś tam delikatną wilgoć powierzchniową będzie miało, więc wrzucanie od razu do pieca nie jest najlepszym może sposobem. Warto to drewno sobie powiedzmy przynieść w większej ilości koło pieca, żeby ono tam było na 2-3 dni i palić nie świeżo przyniesionym drewnem, tylko tym, które przynieśliśmy, powiedzmy już ono tam sobie schnie dzień czy dwa. Ja tak robię, nanoszę trochę więcej i danego dnia palę drewnem, które przyniosłem przypuśćmy 2 dni wcześniej, a sobie przynoszę drewno na później, którym będę palił za 2 dni. Także ono w sobie przy piecu jeszcze dodatkowo wyschnie, dodatkowo jeszcze tej wilgoci się trochę pozbędzie. Także to są takie moje porady. Jeśli macie jakieś swoje sposoby, swoje pomysły, chętnie usłyszę, podzielcie się nimi w komentarzach. Natomiast ja na dzisiaj dziękuję za oglądanie i zapraszam na inne filmy.